Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, standardowo zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. Ja jestem na keydropie, wbijajcie pierwszy link w opisie, bo z moim kodzikiem macie procent do wpłaty, widzowie, a możecie wpłacić każdą metodą płatności. No i również przypominam Wam, że cały czas trwa event, który kończy się już za 5 dni, dlatego bierzcie udział, zbierajcie sobie żetony, a jak nie chcecie zbierać tych właśnie odłamków, no to możecie je wydać właśnie tutaj w różnych wszystkich trybach, które macie tutaj i ja sobie dzisiaj też na nich zagram. A w dzisiejszym materiale luźny odcineczek, dzisiaj po prostu będę próbował zarobić pieniążki, tak jak w sumie w każdym, ale dzisiaj bez żadnego sposobu, po prostu otwieramy randomowe skrzynki. No i bez przedłużania myślę, że mogę już zacząć i walnę sobie jakąś tutaj skrzyneczkę, a niech jest plus plus, dawno jej nie otwierałem. No i dwie sobie takie polecimy, 72 zł wydajemy, no i zobaczymy, co będzie tutaj w skrzyneczce. No i na początek, no średnio trafiamy, bo to raczej nam 7 dych nie odda, chociaż StatTrak See You Later 92 zł i to oddaje, także fajnie. Otworzymy sobie jeszcze dwie takie skrzyneczki i zobaczymy, co tutaj wyleci. Oj, tutaj zdecydowanie gorzej, zdecydowanie, bo mamy 12 zł tylko. No niestety, tutaj nie oddało, a walnijmy sobie teraz trzy kowerciki. Trzy kowerty sobie walnijmy, 120 zł i zobaczymy, co będzie tym razem. Co my tutaj mamy? No standardowo, w sumie standardowe itemki w kowertach, czyli te augi i te angry moby, ale dam jeszcze jedną szansę i trzy takie skrzyneczki po raz kolejny sobie otworzę. I no nie, znowu nie odda. 101 zł, na szczęście ten Bullet Rain coś tam jest warty, ale i tak niestety jest to strata. Dobra, przechodzimy dalej i zobaczymy, co mamy. A niech jest skrzyneczka tygrysa jedna za 140 zł. I zobaczymy, co tutaj poleci. Mam nadzieję, że coś ponad 140 zł. No zdecydowanie nie, bo jest to AUG za 13 ziko. Oj, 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 no. Takich skrzynek nie lubimy, widzowie. Chyba wy też takich nie lubicie. Napiszcie mi w komentarzu, która według was skrzynka na keydropie jest najlepsza, bo w sumie mnie to ciekawi i może te osoby, które na przykład kilka osób napisało o jednej skrzynce, później ją będę otwierał na odcinku. Także napiszcie mi w komentarzu, a my teraz lecimy 3 razy skrzyneczka wodna. I trafiamy, widzowie! Bajoneta i AWP Hyper Beast 887 zł, a za 3 takie wydajemy 7 dych. No prawie 8, ale to nie ma znaczenia. Ja pierdzielę, co tutaj się stało teraz? Niemożliwe.
No dobra, tym razem zdecydowanie gorzej, ale i tak niesamowicie oddało. No i takie skrzynki, widzowie, to my lubimy wszyscy. Takie coś powinno lecieć. Lecimy dalej ze skrzyneczką tęczy i walnijmy sobie ją 3 razy za 250 zł. Kurczę, no nie spodziewałem się, że w skrzynce, no bo ile jedna taka kosztuje? 25 ziko? Aż taki drop kozacki poleci. No tutaj mamy tragedię, bo 57 zł, a wydajemy 240, ale dobra. Jeszcze 3 pozwolę sobie takie otworzyć. No i mam nadzieję, że tu będzie lepiej. Jest lepiej zdecydowanie, bo mamy dwie AWP Hyper Beast. Okej, jest jedna Factory New i mamy 618 zł. Naprawdę zdecydowanie lepiej. Dobra, przejdźmy sobie do eventu FutureDreams i weźmy sobie tutaj troszkę zdrapmy. Tu, tu, tutaj i tutaj. No i jeszcze w sumie tu sobie walnijmy, a resztę wrzućmy sobie do Future Dreamsa i mam nadzieję, że jakiś skinek nam tutaj poleci. Spróbujemy uciec i czy się udaje i niestety nie. Mamy cashback, ale ja i tak, widzowie, jestem dzisiaj zadowolony, bo naprawdę fajnie oddało. Mamy jeszcze 5 dyszek, no to walnijmy sobie skrzyneczkę UFO i zobaczymy, co tutaj będzie. I uwaga, mamy, widzowie, AWP Cortiserę, ok, zależy w jakim ona będzie stanie. Field tested 56 zł, jest proficik, także naprawdę bardzo fajnie. Dobra, ile mamy weku? 1900 zł, także naprawdę bardzo fajny proficik, ale mamy też sporo tych tanich itemków, które wrzucimy sobie na upgrader. 71 zł, to spróbujmy razy 5 na lewą stronę. Kurczę, mogłem dać troszkę niżej. Niestety nie weszło. Dobra, 3 itemki i zaznaczmy sobie tutaj 6% szans mamy. No i niestety nie weszło. Niestety nie weszło, ale znowu mamy jeszcze tutaj tańsze. 57 ziko. To weźmy sobie, zaznaczmy na 11%. Dajmy sobie prawo dół tym razem. No nie, i znowu jest lewa strona. Kurczę, no cały czas tą lewą stronę daję. Co my tutaj mamy dalej? Dobra, 130 zł, to walnijmy sobie na te dwa itemki na 34% i dajmy znowu tą lewą, ale bardziej pod środek bym podchodził. Hamuj. Kurde, no znowu jest ta lewa strona. Znowu jest ta lewa strona. Ile mamy w tym momencie? 1400, no już niestety sporo przegrane. Dobra, teraz musi wejść. Dobra, widzowie, lewa strona totalnie oddaje. Bardzo, bardzo dobrze, że to siadło, ten buldożer. 530 zł. No i w tym momencie mamy 1700. Dobra.
Ostatni upgrade w tym odcinku, widzowie. AWP Hyper Beast. Jak to siądzie, to kończymy materiał. Razy półtora. Troszkę tutaj sobie polecimy. No i jest taki nożyk. Dodamy te złote 90 i dam lewą górę. Upgrade'ujemy. Bez komentarza to zostawię. Nie wierzę. I to był, widzowie, największy błąd. Kurczę, no zobaczcie, jak już było dobrze. Naprawdę było kozacko. Ale wiecie co? Ja już tą kosę sobie zostawię w ekwipunku, żeby jej nie przegrać. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, że jeśli chcecie wygrać skina, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wbijajcie na case'a, wbijajcie na Insta, wbijajcie na Discorda. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.